Pismo folkowe pojawiło się w Akademickim Centrum Kultury i Mediów Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, czyli naszej Chatki Żaka, w roku 1996. Wówczas nazywało się Gadki z Chatki i było takim aktem twórczym studentów działających wokół ruchu folkowego, który mocno się zawiązywał w naszej jednostce. Dzisiaj już jako takie profesjonalne, ogólnopolskie pismo folkowe jest wydawane dalej przez tych samych studentów, dzisiejszych pracowników Akademickiego Centrum Kultury oraz przy współpracy z Wydziałem Humanistycznym Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Ten magazyn to jest takie trochę odzwierciedlenie działań bardzo szeroko rozumianego folku, czyli tego, co dotyczy tradycji, tego, co dotyczy takiego umiłowania działań w zgodzie, ale już nie tylko z tradycją, ale też z naturą, z ekologią, trendów, które dzisiaj się bardzo mocno rozwijają. I to pismo jest właśnie dzisiaj częścią jednej z naszych 6 linii programowych, czyli linii Lifestyle.
Pismo folkowe jest nieprzerwanie od 25 lat na rynku wydawniczym. Jest to jedyne pismo, które w ogóle podejmuje taką tematykę, a jednocześnie jest wydawane zarówno w druku, jak i od już wielu lat jest dostępne w internecie. To jest pismo, które stara się przybliżać wiele aspektów kultury ludowej i przede wszystkim kłaść nacisk na to, jak dzisiaj można interpretować kulturę ludową poprzez różne środki wyrazu, poprzez różne artystyczne wyobrażenia i staramy się to w nim pokazywać.
W najnowszym numerze Pisma Folkowego jak zwykle trochę tradycji i trochę nowoczesności, trochę muzyki, trochę zwyczajów, a więc na początku zwyczaje wiosenne na Łemkowszczyźnie, później wywiad z zespołem Hańba, a także wywiad z Małgorzatą Mirgą-Tas, laureatką Paszportu Polityki w dziedzinie sztuk wizualnych. Oczywiście recenzje, prezentacje, relacje z wydarzeń. Spotkaniu promocyjnemu Pisma Folkowego będzie towarzyszyć koncert zatytułowany Lubelskie na jazzowo, realizowany przez studentów i pracowników Wydziału Artystycznego Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej.
Płyną mi łzy, zerwana jest zaufania nić. Ciepło twoich rąk zmyły strumienie wody.